Siema Minecraft ziomie i ziomuwo. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, zostaw łapkę w górę, zostaw suba na kanale, pierdzielnij w dzwona oraz napisz w komentarzu, czy ci się mój filmik spodobał. Dzięki z góry i miłego oglądania. Siema Minecraftowe świry, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. E, słuchajcie, na samym początku chciałbym wam powiedzieć za to, że po prostu chciałbym wam podziękować za to, że jesteście ze mną e, i chciałem wam podziękować za te wszystkie lajki i komentarze, bo serio naprawdę jest tego mega dużo. E, I w ramach podziękowań, no w sumie tak jak w każdym odcinku, e, dzisiaj rozlosowa, rozlosujemy pięć osób, że tak powiem, znaczy tam w sumie pięciu osobom e, rangę V I P, bo pięć osób wylosowałem wcześniej, przed odcinkiem. Więc e, jeśli chcecie być wylosowani w kolejnym odcinku, jeśli chcecie dostać ko-, e, V I P-a za darmo w kolejnym odcinku, musicie zostawić łapkę w górę pod tym filmem oraz napisać w komentarzu swój nick. Tak jak, e, pięć osób tutaj, zaraz ich tutaj wymienię. Tylko sobie wyłączę powiadomienia, bo to jest mega duży spam. Case sobie wyłączymy też. Dobra, żeby nie było spamu po prostu. E, I okej. E, dajemy tutaj rangi, pex, user, Adas, Q, group, add, V I P dziesięć dni elegancko. Jeśli chcecie dostać V I P-a w kolejnym odcinku, wystarczy, że napiszecie, e, swój nick w komentarzu i zostawicie łapkę pod tym filmem. No i to w sumie wszystkie są wymogi, nic więcej nie trzeba robić. Eee, no i to w sumie tyle. Rozdamy jeszcze jednej osobie, bo to łącznie pięć osób będzie. I myk, bajerka, piąta osoba. Dobra. Eee, I teraz słuchajcie, wylosowałem jeszcze trzy gildie. Trzy gildie wylosowałem z poprzedniego odcinka. Eee, te gildie to Arab, e, Neon i A C, więc, e, no, tepniemy się, zobaczymy, jak to ich kuboidy wyglądają. Tylko w sumie przed tepnięciem się zobaczymy, jak tutaj, czy ktoś tutaj cheatuje. Eee, I jeśli chcecie, żeby wasza gildia została oceniona w kolejnym odcinku, napiszcie tag swojej gildii w komentarzu. Eee, no i to w sumie tyle. No i to w sumie tyle. No tutaj nikogo nie widzę za bardzo. Ten jakiś pokręcony ziomek. Halo, halo. Ale Steve tutaj kopie. Dobra, spoko. Tepamy się w takim razie. Tepamy się klasycznie na gildię, G A T P, Arab. Zobaczymy, te, czy te osoby tutaj tak samo przygotowały swój kuboid pod moją wizytę, że tak powiem. E, aha, i mam pomysł. W kolejnym odcinku, e, rozjaśnię wam ekran, żebyście widzieli więcej niż ja, ok? E, tylko czekajcie, bo... O. G M zero i fly. O tak zrobimy. Nie, dalej mi usuwa. Ja pierdzielę. Po co ja dodawałem te zbugowany Discord? Bro, dobra. Jakoś sobie damy radę. E, sto jeden jeden dwa cztery. Okej, to jest gildia, to jest gildia Arab. Dobra. Wbijamy tutaj. Wow, a to jest taki, widzę, kuboid jak, y, ala Kubikson robi. Dobra. Wow, dosłownie taki sam, kurde, jak klon normalnie jakiś. Dobra, wbijamy do Arabów.
Wbijamy do Arabów. Ale mają stoniarek mega dużo. I weź, ja życzę powodzenia osobie, która chce się do nich wbić. Serio. Wow, chyba się przekopałem. O kurde. Ho, ho! Kto, kto to jest? Lol, nie wiem, kto to jest. Dobra. Nie wiem, ktoś tam spadł. Jak on ma? T P H R Kuba. Jaki on ma nick? Chyba ten nick to był. Arab? Tak, Arab. Siema. M S G Kuba. Jesteś na odcinku. O, tutaj też ziomek poinformowany. Dobra. Yy, zobaczymy, co mają tutaj w skrzynkach. Yy, no to w sumie niewiele chyba, ale podoba mi się yy, sposób tutaj taki, że mają hopery i te hopery łapią im yy, itemy po prostu do skrzyneczek. To jest, to jest mega fajne, to jest mega fajne. Idzie, to, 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 co to jest, cała gildia? Halo, gdzie oni mają dalej gildię? Tutaj mają, on coś mi tutaj pokazuje chyba. Nie, tu nic nie ma. LOL. M S G to cała gildia? <laughs> Ja pierdzielę, gdzie ja się wkopałem. Nie. <laughs> No to ja nie wiem, gdzie mam iść. Chodź na górę, dobra. To idź, czekaj, M S G Kuba. To idź, ja się tepnę. T P Kuba. I numerki, dobra. Aha, tutaj się schodzi, dobra. To jest jakaś klepotana. Pewnie. A, tutaj się pewnie schodzi. Czy nie? Tu się, co oni... No, coś tutaj pokazują. Dobra, okej, idziemy za tym Warda. Jeśli chcecie, żeby wasza gildia została oceniona w kolejnym odcinku, to napiszcie w komentarzu tag swojej gildii. O kurde. Dawaj, kop tam, ziomek. Dobra, niech tam się skopie. Ja idę za nim. Jeszcze tutaj, o, dobra, okej. No, jeśli chcecie oczywiście też wygrać V I P a w kolejnym odcinku, to napiszcie nick swój w komentarzu, więc to w sumie was nic nie kosztuje. Eee, no a przy okazji możecie wygrać V I P a darmowego za Frikosa na dziesięć dni. Dobra, i lecę tym, za tym ziomkiem. Ty, ale serio, ta gildia to jest jakaś taka skomplikowana. Ja bym się tutaj zgubił. Już się zresztą zgubiłem. <gasps> Co? Tutaj jest tyle setów. O kurde. Nie, to powiem wam, te sety są pewnie z nóżek, nie? W nogi tutaj pakują Steve'ów, ich zabijają, a później im sety zabierają. No w sumie jest chociaż, chociaż jakaś taktyka, nie? Ja lubię właśnie takie, y, takie y, bazy, gdzie jest redstone używany i... Ej, halo.
Ja lubię właśnie takie bazy, gdzie jest redstone używany, gdzie są takie, wiecie co. Wow, a tego w ogóle... Aha, bo to jest super stoniarka. No to fajnie, ktoś postawił super stoniarkę. Fajne użycie i zużywanie takich stoniarek, nie? Nad skrzynkę najlepiej, jelo. Tu nic nie ma za bardzo. Nie no, to nawet spoko kuboid jest dość taki... Yy, jest dość taki, no... Yy, jest dużo tuneli, no. Idzie się łatwo zgubić, ale daję taką ocenę siedem, siedem i pół na dziesięć. O, G A T P Neon. Teraz się tepniemy do Neon. Yy, T P P O S jeden, dwa, cztery, sto i minus czterysta czterdzieści siedem. Wow, dobrze się tepnąłem? Nie, no dobrze. Ale ciemno mam, serio. W kolejnym odcinku, w kolejnym odcinku zwiększam już, y, będziecie widzieć y, jaśniej niż ja. Ja w sumie tego nie mogę zmienić, chyba że sobie zedytuję jakoś shadery. No nie, no a ta gildia to nawet wejścia nie ma. Ja rozumiem, żeby sobie zabezpieczyć dobrze bazę, ale nie w taki sposób, żeby nie mieć wejścia. Halo, halo, gdzie tu jest przejście? Wow, przekopałem się, dobra. Okej. Schodzimy na dół. Do neonów. Oni są nawet w gildii. Są. A co on tutaj robi? Kopie na awku. Dobra, niech se kopie chłop. A wyłączyłem Vanisha? O! Obserwuje mnie chyba Steve. Nie, on mnie nie widzi. Chodźcie, zrobimy mu karnego kutanga za to, że tutaj stoi na awku. Czekajcie. Z piasku. <laughs> No i tyle, elo. Dobra. Zobaczymy, co tutaj mają. Aha, tu jakieś są stołniarki. A nie, to nie są stołniarki. Ej, podobają mi się te gildie, bo na początku, jak robiłem tak dwa odcinki, to... Znaczy pierwsz, w pierwszym odcinku to była masakra, nie? Było jakieś zgryfowane, ale później serio rzeczywiście tutaj e, zaczęło być coraz lepiej z tymi gildiami i ta gildia mi też się nawet podoba, tylko że minus jest taki tutaj, że oni wszystkie skrzynki mają w jednym miejscu. Jakby ktoś tutaj się wpakował z rzucanym T N T, to te stoniarki by, im, by im za bardzo nie pomogły, bo wszystko od razu by im rozwaliło, więc jak stawiacie stoniarki, zróbcie kilka pokoi, w których są e, itemy. No tutaj w sumie taka, to jest gildia taka typowo tutaj, <laughs> no tutaj jest tylko stoniarka, e, jakieś skrzynki, no w sumie to nic ciekawego za bardzo nie ma, bynajmniej ja nie widzę. Nie, do, nie dokopałem, nie chcę im już nic więcej niszczyć, dlatego się tepamy do kolejnej gildii. To jest gildia A C. A jeszcze napiszcie w komentarzu, jakie chcielibyście odcinki. Yy, czy chcielibyście takie, które trwają powyżej dziesięciu minut, czy takie, które są krótsze. Yy, dlatego śmiało ja czekam na wasze propozycje. Jak będzie dużo komentarzy, yy, dotyczą, yy, jak będzie dużo komentarzy, które będą dotyczyły właśnie długości odcinka, to no będę stawiał dłuższe albo krótsze, zależy jakie chcecie. Czy powyżej dziesięciu, czy poniżej dziesięciu, więc śmiało napiszcie komentarz. A to jest w ogóle zgrifowana gildia.
Wow, ale to jeszcze tak ostro jest zgryfowane. Ja przepraszam, że wy nic nie widzicie, yy, ale mówię, że w kolejnym odcinku sobie to, yy, tą jasność zmienię i będziecie znacznie lepiej widzieć niż ja. Yy, nie, to jest, yy, to jest tak zgrifowane. Nie wiem, czy ktoś im zrobił oszusta, ale serio to jest masakra, co się tutaj dzieje. Wow, chyba ktoś ich jednak przebijał. Masakra, co się tutaj dzieje. Dobra, tepamy się na spawna, zobaczymy, czy ktoś jest na spawnie jeszcze. Czy jest jakiś cheatereł na spawnie. W ogóle nie wiem, jak wy to robicie, yy, ale serio, edycja już trochę trwa i serio was jest mega dużo. Ja nie wiem, skąd wy się bierzecie, ale yy, ja dzisiaj w ogóle, jak nagrywałem, przed tym jak rozpocząłem nagrywanie, patrzę, wbijam na serwer, a ja jestem w kolejce, dziesiąty w kolejce, patrzę, co się dzieje, a tam pięćset trzydzieści osób na serwerze i takie what the fuck. Nie wiem, bardzo się cieszę z tego powodu, że wam się podoba edycja. Jeszcze na tej edycji postaramy się dodać dla was takie y, fajne... Y, ale mam lagi tutaj, ja pierdzielę, nie no, ulatniam się stąd. Jeszcze na tej edycji postaram się y, dla was dodać na serwer y, taki plugin na osiągnięcia, że przykładowo zabij dziesięciu Steve'ów, y, zabij dziesięciu typa, a wygrasz powiedzmy mieczyk pięć dwa, nie? Otwórz sto case'ów, a dostaniesz powiedzmy yy, dodatkowe dziesięć case'ów. Coś takiego by było, nie? Takie osiągnięcia byśmy wprowadzili. I to naprawdę fajna opcja będzie. I to może jeszcze będzie nawet na, nawet na tej edycji, więc yy, no śmiało grajcie i yy, ja wam to, to mówię tak w sumie przedpremierowo, bo jeszcze nikt o tym w sumie nie wie. Dlatego moi widzowie mają lepiej. Yy, no i w sumie to tyle, nie? Ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się odcinek, odcineczek spodobał. Jeśli chcecie, żeby wasza gildia była, e, że tak powiem, sprawdzona przeze mnie w kolejnym odcinku, napiszcie tak swojej gildii. Jeśli chcecie wygrać V I P a na dziesięć dni, napiszcie nick swój w komentarzu. E, I P macie do serwera w prawym dolnym rogu, dragon myślnik survival kropka e u. Ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnego odcinka. Yo!